Bum, cześć, siemanko, z tej strony Patryk, a dziś pokażę Ci, jak zrobić super wyglądające zasłony oraz lampę do Twojego salonu w Minecraft. Jeśli pomysły Ci się spodobają, to będzie mi bardzo miło, jeśli docenisz ten odcinek łapką w górę, darmową subskrypcją z dzwonkiem oraz komentarzem, na który z chęcią Ci odpowiem. Bez dłuższego przedłużania, zaczynajmy.
Kolejną fajną rzeczą, którą sobie zrobimy, będą rolety. I teraz jak je zrobić? Ja sobie robię na początku coś takiego, że biorę sobie czarny baner, ze względu na to, że ja zawsze robię ciemne okna. Do tego dodaję szary barwnik i robię sobie coś takiego. Teraz sobie wycinam właśnie moje okna na wysokość, jaka mnie interesuje. Powiedzmy, że zrobię coś takiego. Sobie wywalę trzy okna. Teraz oczywiście sobie to wykładam oknami czarnymi w moim przypadku, bo ja często używam tych ciemnych szyb, więc tak to sobie wykładam. Ok. Jeżeli to już mam, to teraz sobie robię zasłony do tego w taki oto sposób. To będzie mi imitowało zasłony. Moim zdaniem będzie to wyglądało naprawdę, naprawdę spoko. Jeżeli macie lepszy pomysł na kompozycję kolorów, to jak najbardziej zastosujcie sobie swój pomysł. Ja Wam tu nic nie narzucam, zrobicie sobie to jakkolwiek chcecie. I w taki oto sposób mamy trzy duże okna, do tego z zasłonami po bokach. Moim zdaniem wygląda to spoko, jest to detal, ale jak najbardziej podnosi prestiż całego pomieszczenia. Ok, kolejną rzeczą, jaką sobie zrobimy, będzie lampa. I teraz jak zrobić lampę? Ja to robię sobie załóżmy w ten sposób, że robię teraz tak o, przechodzę tutaj, ustawiam w ten sposób, ubieram buciki i spodnie. Teraz ustawiam sobie cyk, tutaj coś takiego, podchodzę, żeby tutaj po skosie mi się znowu ustawiło, robię cyk, cyk, coś takiego, spada na dół. Super, teraz tu sobie ustawiam nad tym klapę, tutaj do tego dokładam sobie w dół cyk, coś takiego i obniżam sobie to w dół. Teraz ponownie sobie ustawiam jeszcze coś takiego, czyli tutaj, żeby to było skierowane w dół paskami. Oczywiście tu sobie robię cyk i ponownie dociskam na dół i w taki oto sposób mam taką oto fajną lampę. Do tej lampy możemy oczywiście tutaj jeszcze dodatkowo dorzucić jakiś obrazeczek, cyk, w taki oto sposób, no i oczywiście jakiegoś kwiatka, żeby nam to się ładnie, pięknie komponowało. I w taki oto sposób zrobiliśmy fajną, nowoczesną lampę. Jeżeli Wam się podoba, oczywiście zostawcie łapkę w górę.
Na dziś to już tyle. Po prawej stronie ekranu widzisz inne pomysły na dekoracje, a po lewej stronie film wybrany specjalnie dla Ciebie przez YouTube. Obejrzyj sobie ten, który bardziej Ci się podoba. A ja zapraszam jutro o tej samej godzinie na kolejny super odcinek. Siemano, Rapajos ja. Cześć!